W dzisiejszym odcinku oglądamy nasze filmy zgłoszeniowe.
Yeah, let's go, Radek jest pierwszy.
Oglądamy.
Teraz to trochę szpanta!
Ała! O, już się skrinżowałem.
Ej, to nie był
Dobrze, nie, nie,
Git.
O!
Słuchajcie widzowie, napiłem się, bo dzisiaj za każde nasze skrinżowanie musimy się napić tego octu.
Tak, to jest ocet jabłkowy, kochani.
Co powiedziałeś koleg, bo rozumiem, że to z kolegami robiłeś.
Tak.
I co im powiedziałeś?
Chłopaki, faza ma ten casting. <laughs> Dawajcie, jadymy.
No i super, no i prosto w nos.
A oni ci co powiedzieli?
No i powiedzieli tak. Jezu, jaki genialny pomysł! Stary, sam na to wpadłeś?
O, ten ładnie.
Hashtag szponcik.
Ej, ja ogólnie nic nie słyszę, ale się uśmiecham. Bo gdzieś tam coś do jakiejś sanki, ty się drzesz, ty się zawalony.
I to jest na olkuskich rewirach, tak?
To są olkuskie
Widać po e, rozłożeniu terenu i florze bakteryjnej tam, e, florze i faunie.
Tak, tak. Mhm. A wiadomo, to jest teren prywatny no. I wszystko tutaj było bezpiecznie kamerowane i koledzy to ratownicy medyczni.
A, no tak.
Klasik, klasik.
Tak, to akurat prawda.
Radek jest ratownikiem.
Tak, sam bym sobie pomógł.
Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się na odcinku, pozdro. Siemano do Fazy, lecimy już tutaj trochę spokojniej strony, teraz czas na trochę szpontu.
Mogę dać ciekawostkę do, do backstage'u, czyli tego, tego nieudanego, że no to ogólnie były balony, które no nie były przystosowane do wody, do pękania.
Czyli, czyli zwykłe.
I miałem później taką, taką bułę miałem od tego balona, bo oni mi rzucili i żaden się nie rozbił. Więc po prostu ta guma tak się odcisnęła, że miałem calutkie czerwone.
wow.
Jeszcze na tytuł.
Ale zajebiste, nie?
Tak. Fajne, brawo!
Ani się nie przedstawiłeś, ani się nie przedstawiłeś, ani nie powiedziałeś nic o sobie o hobby, tylko po prostu zacząłeś odwalać.
Bo my go...
Ja nie wiem, co on tutaj robi.
Bo... Słuchaj, bo my go już po prostu znamy.
Dokładnie, to był Kasperek. Dzisiaj tak naprawdę oprócz mojego, które już dobrze znacie, zobaczcie całe, całą fazę tak jakby i ich zgłoszenia. No Michałka już znacie, ale tutaj te trzy kadłubeczki. No ja się sam zastanawiam, bo na przykład Wiki nie widziałem osobiście sam.
Jezu, nie.
Przejdźmy.
Czy to było skringowanie?
O! Za tym, żeby Wika wypiła szklankę octu.
Y, łyka.
Łyka.
Ej, no dobra, ale przysięgam, że się nie skringe'owałam.
Ej,
Tak?
No to jest obrzydliwe.
No, to jest
To jest okropne.
Czuję się poszkodowana, że musiałam to wypić.
Jest okej.
Ja bym tylko chciała powiedzieć, że właśnie moje zgłoszenie jest totalnie odwrotne niż Radka, ale ja stwierdziłam, że właśnie muszę o sobie opowiedzieć, więc my mamy totalnie...
Czyli-
Ja mam statyczny film, w którym opowiadam o sobie.
Czyli był tak zwany yapping.
Jest! Dosłownie, no dobra. Bycie odklejoną to jest dla mnie całkowita codzienność. Jedna rzecz, która mnie wyróżnia? Trafiony żart. Nie ma sytuacji, w której nie dowalę...
Dobra.
Dobra, szczerze?
O, stop, stop, stop.
Ja już mocno długo siedzę z tą szklanką w ręku, już po prostu... Let's do it, Michael!
Się, że to właśnie z tobą.
I to najlepsze jest to, że obydwoje nie czujemy uczucia cringe'u.
To jest ocet.
Takie jak woda po kapuście trochę.
Woda po kapuście jest milion razy lepsza.
No weź jeszcze łyka. No, jo. Ty chyba miałem więcej octu.
No takie kurde średnie, no szczerze. Nie ma problemu, ja zrobię z siebie idiotkę, żeby było śmiesznie, jest zabawnie, to jest najważniejsze. Zawsze musi być beka. Po drugie, nie ma...
Nie, dobra, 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 nie.
Musi być beka.
O, zajebiście, teraz się skringe'owałeś na tym momencie.
Co się skringe'owało?
Beka. Zawsze musi być beka.
No co nie? No skręca, co?
Ale dziwne w ustach tutaj takie niby zimne, a tak... Ale, dobra.
Nie trzymam się kanonu estetyki, nie tworzę w kanonie estetyki, nie jestem estetyczna, mimo że dbam o swój wygląd, that's for sure. Jestem chłopaczarą i to jest coś, co słyszę, odkąd byłam takim małym gnojem.
Dobra, stop!
Chłopaczarą to znaczy?
Bo ja się popłaczę!
Dawid!
Dawid, co to był za łyk?
Ja się popłakałam.
No bezczelny.
No więcej!
Więcej!
O, no i to jest
No!
Nie, ja jak usłyszałem that for sure.
Nie mogę wytrzymać.
Ja uważam dalej tak, że to wszystko, co powiedziałam, jest totalnie szczere, tylko tak jak się to ogląda przy innych, to tak kurna, jakoś dziwnie to brzmi.
Ale... tak.
Moim celem jest to, żeby nie wziąć ani jednego łyka, bo wiem, że dam radę.
U, powodzenia.
Zobaczymy na końcu, bo na koniec jest killer filmik Zbysia.
Ja jestem dziewczyną z sąsiedztwa. To jest mój vibe, to jest to, co ja pokazuję w internecie, że możesz być mocną dziewczyną, ale możesz być dziewczyną z żartem.
Ja myślałem, że powiesz tak. Jestem dziewczyną, która jest wszędzie, ale jestem dziewczyną, która jest nigdzie. Myślałem, że tak powiesz.
U, to bym się napiła na pewno.
A na mnie na przykład mówią, że jestem, wiecie, taki miły Spider-Man z sąsiedztwa.
Mm.
No to ja.
Dlaczego?
Udało się.
Ej, naprawdę, ja jestem mistrzem w to.
Spakowałam tylko papier do dupy, żebyście się nie zesrali na castingu. Slay!
Zajebiste! Zajebiste!
Zajebiste.
Dzięki! Ej, ja też, ja też. O, dzięki!
Zajebiste!
To się yy, mm, ciężko ogląda, jak się to nagrało. Tak może to.
A, się nagrało, no może i tak.
Papier do dupy, slay!
I chciałabym też znaleźć się w Czechach i wrócić do domu. Nagrać odcinek Kto dłużej wyjdzie ze śmierdzącego błota. I chciałabym też zrobić z wózka inwalidzkiego pojazd i, i wyzywać znajomych w internecie.
Wyzywać znajomych?
Znajomych tych, z którymi nagrywam, nie tych, którzy mnie oglądają. Wiedziałam, że będzie taka reakcja i dodałam, dodałam, dodałam. Przewidziałam.
Brawo! Ej, ogólnie bardzo fajne zgłoszenie.
No po tym co mówiłaś, po tym co mówiłaś, że jest strasznie statyczne, spodziewałem się czegoś szczerze mówiąc gorszego.
O, to dobrze.
Właśnie obejrzeliśmy filmik z ludzi Dawida, niestety nie mamy, bo go zaprosiliśmy z randek prywatny na casting, więc czas na mój filmik zgłoszeniowy.
Cztery minuty?
Ej, czekaj, stop, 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 skringe'owałem się.
Już?
Nie zaczęło!
Już? Czemu?
Nie wiem, po prostu...
Bo zaraz się zacznie.
Ej, ale wydaje mi się, że po prostu każdy tak będzie miał, jak będzie oglądał swoje zgłoszenie.
Geniusz, milioner, filantrop, Playboy. Od dłuższego czasu się zastanawiałem, co mam nagrać, żeby w oczach tego człowieka zabłysnąć. I w końcu wpadłem na zajebisty pomysł. Jak najszybciej wstałem z kibla i poszedłem zjeść najlepszy słodycz na świecie. I nie chodzi mi to o ciebie, ptysiu. Chodzi mi oczywiście o pysznego czokokapa ekipy. trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku skończyłem dziewiętnaście lat. Ukończyłem też w tym roku szkołę, z którą mam całkiem fajne wspomnienie. Mogłeś zauważyć, że nie mam problemu z pokazywaniem swojego ciała w całej okazałości. Tak. W całej okazałości. Dzieje się tak po prostu, bo mam duży dystans do siebie i nie wstydzę się swojego ciała.
Tamten Michał nie wierzył, że będzie na przykład w tym miejscu jest tutaj, nie?
Może dlatego, że tamten Michał nie wiedział, że będzie coś takiego jak faza.
No to na pewno.
No więc właśnie.
Dawajcie, wciągnęłam się.
To czemu nie? Czemu nie? Poprowadź mnie.
Wyłączmy to!
E, pasja, to jest moja pasja.
Ej, to jest, to jest tak dobry film.
Dlatego mówisz, a nuda, tam nuda później była.
To z łykiem na łyk staje się coraz gorsze.
Tak? Z tym się zgodzę, no.
Jeśli mógłbyś wybrać supermoc, to jaką i dlaczego?
E, moc widzenia przez ubrania, żeby zobaczyć.
O, co? Brawo! Naprawdę? Coś powiedziałeś?
Nie no, realnie moim zdaniem po prostu zobaczyli to, ale po prostu dla nich to było śmieszne wtedy.
Nie no dobra, ogólnie jak Michu to jest strasznie skringe'owało.
Serio? Co? Dobra, naprawdę?
No bo wyobraziłem sobie, jak ona to ogląda, nie?
O.
To nie zmienia faktu, że napije się najmniej razy.
Łyk jak byk.
Ej, Michu, a na kanale Ekipa to...
To weszło? Nie, to nie weszło. Jakby cieszy mnie to, że ja, mister Pan Cringe, król cringe'u, scringe'owałem Zbyszka Króla i potrzebowałem na to trzy lata.
Teraz ja. Ja ze swojego zgłoszenia jestem bardzo dumny. Zawsze jak go oglądam, to z, z bananem na, na buzi, no. Widzowie też mogliście e, zobaczyć jakby tego TikToka na moim profilu. A jak już mówimy o profilach, to przy okazji wpadajcie na nasze Instagramy. A przy okazji na Instagram domu Fazy. A teraz przejdźmy do oglądania tego Killer Machine. To jest mój dom, ale nie będę wam pokazywał, bo wasze matki mnie będą nachodzić. Chodźcie.
Interesuję się sportami wodnymi!
Gdzie ty będziesz pływał?
W sercach kobiet. Z natury...
Ej, skringe'owałam się.
Czym?
Nie wiem, ale też mnie to mega śmieszy.
Ja?
Się skringe'owałam.
Ej, ale Malwinka ogólnie ma tak, że ona się cringe'uje, ale ją to też śmieszy, że ty chyba lubisz
To nie, tak, ja nie, ja nie uważam, że to jest coś złego.
Najśmieszniejsza rzecz jest taka, że dzień wcześniej napisali do mnie rodzice, że, żebym się zgłosił, a ja mówię, że nie chcę. No i tak się zastanawiałem, zastanawiałem i na następny dzień y, poszedłem do pracy, siedziałem w pracy, miałem wtedy z rana do, tam do piętnastej i wychodzę z pracy, mówię tak: Maciek, masz chwilę, Nagry- pomożesz mi nagrać? Nagraliśmy. Bardzo długo się zastanawiałem, czy tego nie wrzucić, bo rodzice mnie zmusili, żebym to nagrał.
O, fajnie.
Rodzice mnie zmusili, żebym to nagrał i powiedzieli, że mam to nagrać, że nie mam nic do stracenia, a ja w ogóle nie chciałem.
To w takim razie pozdrawiamy rodziców Kuby. Dobry wybór, do, do, dobrze, że go przycisnęliście.
Teraz
Się pisanie kawałków. Może są słabe, ale przynajmniej do dupy. To właśnie od muzyki wzięła się moja pasja. Taniec. A czego się boję? No właśnie. Czego się boję?
Tylko taki gołąb.
Wysokości. I kobiet. A w szczególności wysokich kobiet. Dlatego challenge na dziś to interakcja z kobietą. Powiem wam, dziewczyny, nie jest tak źle, jak sobie wyobrażałem. Oj nie. Co sądzą o mnie ludzie? Tata powiedział, że krótko zwięźle i na temat. Dla mnie najważniejsza w życiu jest rodzina, a żyję po to, żeby wstyd było opowiadać, a miło wspominać. To jest moje polo, ono jest do upalania i słuchajcie tego!
Legenda!
Legendarne auto.
A teraz się nie wchodzimy.
A jak? Wolno ssące. Ja jestem Jakub Jurek, a to...
Fajne, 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 fajne.
No tylko w tym, przy tym jednym momencie, jak z psami leżę, to mam takie coś...
Da,
No to był taki moment zawahania już, Ja to widziałem wcześniej.
Dokładnie. Przechodzimy teraz do zgłoszenia, słuchajcie, uwaga. Malwinki.
Nie, o nie, o nie, ja się boję.
Przecież chcesz
Napij się. Napij się.
O, właśnie!
Z moim filmikiem też było tak, że ja bardzo się chciałam zgłosić do twoje pięć minut, ale miałam <laughs> mega zły okres w swoim życiu i stwierdziłam, że się nie zgłaszam, ale mnie namówili ludzie i się zgłosiłam jednak. A wyszedł w miarę fajnie, więc...
Zobaczmy.
Cześć, jestem Malwika, to jest jeden z moich niewielu talentów.
O, Malwin gołąb! Stopy Malwiny!
Jaki challenge jesteśmy w stanie zrobić za dwie dychy?
Zżegamy się.
Bo ja już wiem.
O!
Jakie to było statyczne!
Ale zajebiste.
Możemy wyciąć te momenty.
Nie, ja już żygam!
Ja już żygam!
To było niecelowe w ogóle. To nie było celowe, to po prostu
No ja wiem, ale to śmiesznie wygląda.
Przez to wyszło właśnie giga śmiesznie, to jest zarąbiste.
Jestem zabawna, mam dobre poczucie humoru.
Czemu wyglądasz jak gołąb?
LOL!
No ty, był TikTok taki.
Czemu ja gołąb?
To nie robiłaś cosplayu gołębia, to nie specjalnie?
Nie, to nie ten TikTok. Robiłam raz makijaż gołąbkowy, ale to na innym TikToku.
A te oczy?
To, a to są po prostu czarne.
Jak rabuś.
Rabuś nie kradnij.
Raduś, raduś, nie kradnij.
Rabuś,
Czy to się skringowe?
A.
Taki głupi sposób!
Dlaczego w taki głupi sposób teraz jestem na równi z Wiktorią i nie wygram tego? Kurde.
Ale wiesz, że jest
Jeszcze jest mój...
Pierwszy rzut oka mogę wydawać się trochę spokojna, trochę za spokojna, ale na szczęście to są tylko pozory.
Co się tam dzieje?
Potrafię mnie odpalić.
Gdzie to?
Ojeju.
Kieruję się zasadami. Nie, to nie.
Tak, to wszystko.
Kochani!
O, byliśmy tam faktycznie, no.
Przeżyć takie emocje jak ja za chwilę. E, wypala mnie, wypala.
Ej, nic się nie stało?
Nie, i to było, było w ogóle za pierwszym razem, od razu się wywaliłam, nie było w planach nawet. I fajnie wyszło.
Czyli to nie było zrobione?
Nie. Ja już mam swoją kreację.
Jezu, myślałam, że to
A wy idziecie na sto dni do matury do kin? Najważniejsi są dla mnie też ludzie, moja siostra, przyjaciele i Aaron.
Yeah!
Na ten moment było, to jest moje ulubione zgłoszenie z wszystkich.
Bo zakochany jesteś w Malwince.
Mój to? Ale dla mnie top jeden twój i twój. Po takim bangerze to to niby mój filmik?
O!
Nie ma szans.
Ja myślę, że
Nie! Dobra, muszę się napić już.
Ej, już?
Już?
Tak. Ej, ja nie chcę tego.
Ale się trzęsie mapa, co jest?
Ja powiem tak, na swoją obronę. Outfit babcia wybierała.
Brawo!
Babcia wie co dobre!
Dzień dobry, moi kochani, nazywam się...
Nie!
Stop, dobra, stop! Już!
Rewind that shit, rewind that shit.
A to jednak po angielsku mówisz.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ej, bez kitu, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zgłoszenie rozpoczniemy sobie od challenge'u, w którym będę się zajadała cheeseburgerem, zjeżdżając na linię.
Ale
Zajadała.
Będę się zajadała.
Jakie słowo?
Ale do tej pory mnie to tylko śmieszy. Nie
Tak, zajebiście śmieszne to jest.
Wika ma coś takiego, że tak mówi, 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 jest szper, nagle kamera i tak. Dobrze, w takim razie w tym momencie.
Ja wiem.
I czasami, Tak, i czasami Wika też mówi bardzo właśnie e, o,
Ja nie wiem czemu.
Tak, tak, bardzo poprawnie.
i tak dalej. I ży.
Tak.
To jak tak ma.
Ja zawsze myślałem, że to specjalnie robisz, tak dla
Nie!
Proszę jedz, jedz. Oh yeah. Wika wróć!
Wika masz na liście.
Ale się zajada!
Zajadaj, znaczy...
Zajadaj! Zabijaj!
Zabijaj,
Zabijaj, Wiktoria.
Czy to w ogóle nie oddaje, a to jest kilkadziesiąt metrów, ja z kilkudziesięciu metrów zjeżdżam do góry nogami na szpilkach. No.
To to autentycznie wygląda jak jakiś plac zabaw.
No.
Bardziej pierdol... to nie znajdziecie.
Okej, jestem pier... ale pozytywnie.
Pijesz?
Co można jeszcze o mnie powiedzieć? Może nie to, co w szkole, żebym się już lepiej nie rozmnażała.
Ja.
No tak mówili. No, że...
Kto tak mówi?
Tak jej mówili, że ciekało, ty się już lepiej nie rozmnażasz.
No, no, nauczyciele mówili, żebym się już nie rozmnażała, a jak się rozmnożę, to żebym nie dawała dziecka swojego do szkoły.
Wszystkie szkoły w Żarach są już y, skrytykowane.
Tak, są skreślone. Już pakują walizy w tym momencie.
Kocham mówić do ludzi, naprawdę, ja kocham gadać. W przedszkolu mówili na mnie radio.
Ej, radio!
Radio! Radio! Radio! E, radio!
Wika w swoim życiu jeszcze miała jedną ksywę, która mi się bardzo podoba i strasznie mnie rozbawiła.
Skarbonce!
Skarbona, o!
A no tak, bo kiedyś miałam taką przerwę między zębami, że można mi było pięć złotych wsadzić między zęby i mówili przez to na mnie skarbonce.
Ojej.
Babcia, wróciłam z treningu. Nie, dobra. Babcia.
Nie, stój tu.
Babcia?
dwudziestego ósmego lutego idziemy na film sto dni do matury. Przez sam zwiastun czuję się tak, jakbym odmłodniała.
O, o jakie słodkie.
Słodkie.
No mam nadzieję, że was nie zanudziłam. I oby do zobaczenia. Pa, pa.
Rozumiem, że się cringe'uje, bo ja tak samo jak oglądam swój, to się cringe'uję, ale jest mega fajnie.
No, ciężki kaliber za nami, za to zdrowie widzowie.
Zdrówko. Czy my teraz oglądamy film Zbyszka?
Tak.
Ostatni film? Zwycięzcy twoje pięć minut trzy?
Tak.
No.
Jeszcze raz, nie, nie, bo jaśnie, jaśnie, jeszcze raz. O. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O.
Nasi kochani widzowie, jak widzicie, Zbyszek uderzył Michała, a wy możecie uderzyć w tego lajka, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być z wszystkimi odcinkami fazy.
O, Michał się
Pamiętajcie o feedbacku odnośnie szóstego członka fazy.
Uuu. Co się stało, Michał?
Michał się skringe'ował po tym lajku twoim. Nadszedł czas, żebyście wy oraz nie wszyscy tutaj zobaczyli po raz pierwszy mój filmik zgłoszeniowy. Dostawałem bardzo dużo pytań, kiedy będzie, zostawiałem, mówiłem, że zostawiam go specjalnie na odcinek i nadszedł ten czas, więc obejrz.
Siema, jestem Zbyszek, a to jest mój film zgłoszeniowy twoje pięć minut trzy.
Ale montaż, ale montaż.
Ale super rozpoczęcie.
Krótko o mnie. Niesamowicie jara mnie wizja robienia dużych rzeczy i ogromnych projektów, współpracując z wami.
Ale co wyglądałeś? Przed kasą. A teraz zobaczcie, ile kasy.
Szacun mamy.
Duża faza.
I zobaczcie teraz, widzowie.
Chain.
Przede wszystkim schudł.
To prawda.
Bardzo, bardzo.
Ja dzwoniłem do kolegów, żeby zapytać się, co mnie sądzą. Siedziałem na, siedziałem na balkonie, a ci koledzy siedzieli w salonie wtedy. Jakby...
Tak coś czułam!
Ja im mówiłem tak, dobra, zadzwonię do ciebie, potem do ciebie, a, a co powiecie, to już wasza sprawa.
A co jest dla mnie ważne w życiu? Na pewno przyjaciele, rodzina, znajomi.
raz,
Na pewno też bycie empatycznym. To jest mega ważna cecha według mnie. A czym się kieruję w życiu? Na pewno dążeniem do swoich celów, spełnieniem swoich marzeń, to jest kurczę mega ważne.
To jest tak ustawione. Losowanie challenge'u jakby było nagrywane już po nagraniu tego challenge'u.
Yeah!
Ty,
Ale jakby wybrałem, naj, wybrałem najciekawsze zadanie z tych wszystkich, co tam było. To zadanie zrobiłem najpierw, a potem tyle razy losowałem, <laughs> żeby to po prostu wylosować.
Ale oszust.
Ta wanna potem była overflow, bo tam woda się wylewała z tej wanny.
Pójdą?
Nie. Robimy drugi challenge od razu z jedzeniem. Ja to jest ohydne.
O fuj, musisz znowu, znowu to jeść?
To jest śledź z nutellą i pieprzem cayenne. Musiałem to dwa razy jeść.
Nie gadaj!
Ja.
Wanna była tak mała.
Chrzest Polski.
Chrzest króla Sieradzkiego.
Ej, to Zbyszek, który wygrał twoje pięć minut trzy, stary. Powiedz, bo jesteśmy ciekawi, co robiłeś przed programem?
Słuchaj, no chodziłem do szkoły, piąta klasa technikum, zapisałem technikum.
Napisałem maturkę.
A jak maturka, jeśli mogę spytać?
Nie, najgorzej. Dalej nie zdałem tej matury. Poprawię ją kiedyś, obiecuję. O, a to ogarniałem tą salę chyba z cztery dni. To jest moja szkoła.
A to było już po maturze.
No pewnie, to już ile. Polski czas młodości przez, uwaga, włamanie się do Ministerstwa Edukacji. Kumacie to? Moje notatki z matematyki. Także powtórzę po raz kolejny.
Jezus, wyglądasz w tej koszuli.
Dziękuję. Już w kinach od dwudziestego ósmego lutego. Zapraszam do oglądania. Dziękuję. Mega zajebiście się to ogląda, serio, jakby ten film tylko pokazuje, jaki byłem sfokusowany na tym. Cały czas mi to przypomina i to jest gałcik.
Jest. Wy kochani, koniecznie piszcie w komentarzach, jaki filmik zgłoszeniowy mi się najbardziej, najbardziej podobał.
I jaki was najbardziej scringe'ował?
Tak.
O, to jest dobre, to jest dobre. Słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się codziennie po siedemnastej trzydzieści, a to był kanał Faza!